Słuchajcie, jaram się niesamowicie, bo jadę do Łukowa przywieźć następny samochód i zobaczycie, ja już się nie mogę doczekać, co się w nim stało, co jest uszkodzone. Będziemy działać przy nim.
Albo kot taki mikno.
Ja, Mietek pali z pierwszego.
O, a teraz jak taki.
Wracam już do domu. Volvo załadowane. Przede mną jeszcze 100 kilometrów, ale już się cieszę. Udało się wszystko sprawnie zapakować Wolwiacza, rozliczyć. No i teraz ciekawe, co mu dolega. Zobaczymy.
Ani jednej ryski nie ma.
Nie, to oto Volvo. Jest to XC60 z 2011 roku z pięciocylindrowym silnikiem diesla o mocy 215 koni. Niestety ten silnik jest uszkodzony, albo stety dla mnie. Pokażę Wam, co się stało. Może będzie widać. Tam leżą kawałki bloku. Pękł blok i wyleciał olej. Myślę, mam podejrzenie, że może być zatarty na wale korbowym z tego powodu, że nie miał oleju. Ale wszystko się okaże. Już zacząłem tu demontować akumulator. Ładuje się teraz, bo był padnięty totalnie. I wszystko będę pokazywał po kolei, odkrywał. Sam jestem bardzo ciekaw, co tam się wydarzyło. No i co, zapraszam do oglądania.